Jest wielu ludzi, którzy stworzyli historię i zostali uhonorowani w Księdze Rekordów Guinessa. Ustanowili oni jedne z najdziwaczniejszych rekordów świata, jakie kiedykolwiek istniały. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam najdziwniejsze rekordy Guinessa, jakie widział świat. Numer 1. Garry Turner. Najbardziej rozciągnięta skóra w historii. Z powodu rzadkiego schorzenia zwanego zespołem Ehlersa-Danlosa, Brytyjczyk może rozciągnąć skórę brzucha nawet do 15 cm. Jego choroba polega na zaburzeniu tkanki łącznej, w którym kolagen ulega uszkodzeniu i obejmuje rozluźnienie skóry oraz nadmiernie ruchliwe stawy. W rzeczywistości, kiedy rozciąga skórę, nie czuje nawet bólu. Numer 2. Papuga, która ustanowiła rekord świata w otwieraniu największej liczby puszek w ciągu jednej minuty. Brzmi mało realnie, ale Zak Diara z pewnością udowadnia, że jest to możliwe. Papuga ustanowiła rekord świata w otwieraniu największej liczby puszek w ciągu jednej minuty w San Jose w 2012 roku. Udało się jej otworzyć 35 puszek, co jest godne pochwały. Numer 3. Ram Singh i najdłuższe wąsy na świecie. Tym osiągnięciem może pochwalić się Indyjczyk, którego wąsy osiągają długość ponad 4 metrów. Jego zarost został zmierzony w Rzymie we Włoszech na planie włoskiego programu telewizyjnego Lo Show the Record w 2010 roku. Ram Singh nie przycina wąsów od 37 lat. Numer 4. Antanas Kontrimas z Litwy i rekord największego ciężaru podniesionego przez brodę. W 2013 roku Antanas podniósł 63 kg brodą. Podczas swojego występu telewizyjnego podniósł prezentera. Numer 5. Berne Barker. Najstarszy stripteaser w historii. Były agent nieruchomości zaczął swoją przygodę ze striptizem w 2000 roku, kiedy miał 60 lat, aby odzyskać formę po wyzdrowieniu z raka prostaty. Tym samym zdobył tytuł Guinnessa jako najstarszy stripteaser na świecie. Numer 6. Maci Currin i najdłuższe nogi na świecie. Ma zaledwie 17 lat, ale już ustanowiła rekord świata pod względem posiadania najdłuższych nóg na świecie. Jej lewa noga mierzy 135 cm, a prawa 134. Ma ponad 180 cm wzrostu i jej nogi stanowią 60% jej całkowitego wzrostu. Numer 7. Ostatni rekord należy do Dalibora, który ustanowił rekord świata pod względem posiadania największej liczby łyżeczek na ludzkim ciele. W 2016 roku Dalibor Jablanović z Serbii dokonał niemożliwego. Udało mu się zrównoważyć 79 łyżeczek na swoim ciele. Łyżeczki, które zostały użyte do próby, miały różne rozmiary. Na dzisiaj to wszystko, zapraszam Was na mojego Instagrama. A jeżeli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał. Do usłyszenia w następnym odcinku.